Marek Łatas, Prawo i Sprawiedliwość.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Pani Minister. W spotach telewizyjnych zadowoleni rodzice mówią o tym, że dziewięćdziesiąt procent rodziców jest za posłaniem sześciolatków do szkoły. Czemu ministerstwo nie cytuje badań, w których to pięćdziesiąt procent rodziców, które wysłało sześciolatki rok wcześniej do szkoły, drugi raz tego by nie zrobiło? Co pani minister powie na temat badań, które przeprowadził C B O S na rodzicach dzieci urodzonych w latach dwa cztery dwa siedem? Wynika z nich, że co drugi rodzic nie zrobiłby tego ponownie. Problem sześciolatków to nie tylko problem pierwszej klasy, on to był już poruszany. To problem gimnazjum, szkoły ponadgimnazjalnej. Będą podwojone prawie roczniki. Te dzieci znowu nie będą się mieścić, będą walczyć o najlepsze gimnazjum, o najlepsze liceum, o studia. Szkoły prywatne już zacierają ręce. Czy pani minister w pełni odpowiedzialność bierze za przeprowadzenie tej bezsensownej reformy? Jeszcze jedna dygresja do pana posła Baucia. Ma pan rację, że w tych szkołach, w państwach, gdzie jest dobrobyt, tam idą sześciolatki, ale tam mają dodatkowe sale lekcyjne, mają ławeczki odpowiednie do wzrostu, mają sanitariaty, mają świetlice, mają boiska, mają sale gimnastyczne. Gdyby takie szkoły były przygotowane polskie, to nie byłoby ponad dziewięćset tysięcy podpisów rodziców, którzy protestują przeciwko wprowadzaniu sześciolatków do szkół. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pani poseł.